Święta, święta, tak, Poleńko? Tata ci kupił prezenty, zaraz ci pokażę wszystko, tak? Tata ci nakupował wór prezentów. Hmm? Chodź zobaczysz. Tak? Cały wór prezentów dla Polki. Tak? Zobacz, Polcia, zobacz, co tu się dzieje. I, i jaki czad. Zobacz, jakiego tata ci wypasa kupił. Widzisz? To już jest szósty, żebyś miała komplet zestawów, tak? Tak, bo przyjedzie do ciebie taki muflon z jakąś karpiówką i go poharata, tak? Zobacz. Zobacz, i to w taty ulubionym żółtym kolorze. Zobacz, jaką masz petardę. Tak? Już żadne bydle nas nie ruszy, nie? Zobacz, jaka maszyna. czterysta pięćdziesiąt metrów możemy za zakręt wywozić, tak? Dobra. Tu się trzyma, tą się trzyma łapką, tak. Tak, tu się trzyma. Tak jest. I tu kręcimy. Tak, kręcimy te, no. Łapę maszyną kręcimy, kręcimy. Tam bydle ucieka, taka gruba dwuja, tak. A tu się wszystko zwija, dziada, nie? Już masz, już masz sześć takich, tak? Kompletów jest sześć. Więc jedziemy ty, mama, tata i wszyscy prują na dwa. Tak. Jest maszyna, co? No, tak. Maszyna jest jak pieron, ale poczekaj, to jeszcze nie wszystko. Co tu jeszcze jest? Tu jakieś śmici są. Zobacz. Pamiętam, jak mówiłaś, że nie lubisz tej firmy, ale spokojnie, tata też. Ale czasami coś im się uda. Zobacz, jakie masz piękną siatę na zabawki. Tak? Czasami tacie na żywca pożyczysz, nie? Chla, zobacz, jakie bydle. Zobacz, nie? Ale byk. Ładujemy tutaj te wszystkie ryby. Sru i do Wisły, nie? Zobacz, jaka fajna. Jest wypas, co? Ale jest wypas, nie?
Wszystko tu wejdzie, nawet zabawki. Nie? Ale prezentów na te święta przyszło. Uła. Tak? A co życzymy wszystkim? Wesołych świąt? Tak? Polka? Życzymy wszystkim wesołych jajek? No. Tak, razem z Poleczką. Dla wszystkich. Wszystkiego naj, naj, naj. Rewelacyjnych chwil. I wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Tak, wypasie. Pa.